Twój operator znów wykręcił ci jakiś numer? Sprawdź, dlaczego wolę być Priv. Co musi wiedzieć o tobie twój operator? Całkiem niedużo. Według polskiego prawa operator musi znać twój PESEL oraz imię i nazwisko, a jeśli masz abonament, także adres zamieszkania. A do czego jest to potrzebne? Żeby zidentyfikować cię w trzech sytuacjach. Gdy obsługuje cię operator i chce sprawdzić, czy to ty. Gdy dzwonisz na numer sto dwanaście i trzeba potwierdzić twoją tożsamość oraz wtedy, kiedy ma do ciebie sprawę policja lub służby państwa. A co się dzieje, kiedy dajesz swojemu operatorowi zgodę marketingową? Wtedy operator wykorzysta dane o twoim wieku, narodowości, płci i miejscu zamieszkania do profilowania swojej bazy klientów. Dlatego wolę Priv, bo zbiera tylko dane wymagane przez prawo. Imię, nazwisko czy PESEL, ale już nie adres. Nawet SIM wysyła do paczkomatu, bo nie chce wiedzieć, gdzie mieszkasz. No i Priv nie chce od ciebie żadnych zgód marketingowych, więc nie wykorzystuje twoich danych do profilowania swoich klientów i nie sprzedaje twoich danych reklamodawcom. To co? Przechodzisz na Priv?